Witam wszystkich, jesteśmy w salonie Dwa Kółka. Dzisiaj prezentujemy Państwu pojazd marki Junak dziewięćset jeden. Jest to duży motorower o pojemności czterdzieści dziewięć centymetrów sześciennych. Wiadomo, Junak, polski producent ze Złotnik Kujawskich, posiada bardzo szeroką ofertę, to jest jeden z modeli. Podobne modele mają inni producenci. Jest też model Sprint z firmy Barton, który jest praktycznie analogiczny, ale będzie on prezentowany w innym odcinku. Przyjrzyjmy się bliżej temu pojazdowi. Pojazd o pojemności czterdzieści dziewięć centymetrów sześciennych, czyli na kartę motorowerową bez prawa jazdy. Jest to duży motorower na osiemnastocalowych kołach, napędzany, napędzany wyjątkowo fajną jednostką napędową. Jest on już ładnych parę lat na rynku, jest to bardzo mało awaryjny pojazd. Czterosuwowy silnik czterdzieści dziewięć, trzy i pół konia mechanicznego. Przekłada się to na fajną dynamikę, bardzo fajny zryw. Niewątpliwie skrzynia biegów też jest tutaj bardzo dużym, bardzo dużą zaletą. Wtrysk paliwa, wiadomo, prędkość maksymalna to czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, rozruch elektryczny i nożny, hamulce hydrauliczne. Z przodu jest tarczowy hydrauliczny, z tyłu mamy bębnowy mechaniczny, opony osiemnastki, to już mówiłem, masa sto dwadzieścia pięć kilogramów. Dopuszczalne obciążenie producent podaje sto pięćdziesiąt kilogramów, pojemność zbiornika duża osiemnaście i pół kilograma, litra, przepraszam. Jest oczywiście na dwa miejsca i występuje w kilku kolorach. Bordowy, granatowy, grafitowy i czarny. Pojazd ten w poprzednich latach występował jeszcze w wersji dziewięćset jeden F i miał z przodu okrągłą lampę. Odnośnie naszego doświadczenia z tym modelem możemy stwierdzić, że jest to jeden z najmniej awaryjnych motorowerów na rynku. Bardzo fajnie się prezentuje i, i klienci też bardzo często go wybierają. Poprosimy teraz o odpalenie tego pojazdu. Robimy przybliżenie na, na, na zegary po odpaleniu.
Pojazdy marki Junak charakteryzują się, charakteryzują się bardzo małą awaryjnością. Junak bardzo dużą uwagę zwraca na e, jakość swoich pojazdów. Nie są one najtańsze na rynku, ale są bardzo dobre jakościowo. I poprosimy o rundkę w miarę możliwości dzisiaj na naszym placu. Dziękujemy bardzo. Widać było, jak fajnie pracują amortyzatory. Warto zaznaczyć, że jest to dosyć wysoki motorower, jednakże czuje się na nim kierowca jak na normalnym motocyklu. To tyle na temat tego pojazdu. Jest on obecnie w promocji, dostępny w całej gamie kolorystycznej w naszym salonie. Zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka salon dwa kolka kropka p l. Tam znajdą Państwo obecne ceny i promocje na ten pojazd. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.